Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z genetykiem Arturem.
Witam.
Mieliście już okazję gościć go tutaj na kanale, gdzie nagrywaliśmy film u Artura na siłowni, jego domowej. Cześć Artur.
Cześć.
Robimy dzisiaj wjazd na chatę. Możemy?
Zapraszam, śmiało.
Gdzie Artur wtedy zrobił redukcję, a teraz od jak dawna jesteś na masie?
No praktycznie pół roku można powiedzieć, że już jestem na masie. Taka praktycznie bardziej zdrowa masa, czyli nieduży surplus kaloryczny.
Tutaj mieliście jego efekt z redukcji, gdzieś tutaj się właśnie wyświetla. Teraz tak wygląda na masie i dzisiaj pogadamy o tym, jak budować masę mięśniową, co robić, jak trenować, jak postępować dietetycznie, ale także zobaczycie nasz wspólny trening. Więc co, zaczynamy?
Jak najbardziej.
Ciśniemy. Artur, które to jest Twoje podejście do masy? Bo tutaj też wstawimy porównanie, jak to wyglądało wcześniej, przed e-bookiem, jak to wygląda teraz.
Można powiedzieć, że to jest praktycznie drugie podejście do masy. Z tym, że na początku, jak pierwszy raz próbowałem, że tak powiem, masować, to wyglądało to w ten sposób, że jadłem około 4000 kalorii. Także to było zbyt dużo, bo można powiedzieć, że to było jakaś 800-900 surplusu. Raz, że miałem ciężko, żeby to przejeść, jadłem niezdrowo, bo jadłem na przykład zamiast masła kanapki z majonezem, do tego, no nie wiem, 10 kanapek, mnóstwo jajek, mnóstwo majonezu, żeby robić jak najbardziej te posiłki kaloryczne.
Jak to teraz wygląda?
Teraz aktualnie staram się po prostu jeść 3-4 posiłki, każdy pełnowartościowy przede wszystkim. Źródło białka, tłuszczy i węglowodany. No i przede wszystkim ten surplus wygląda tak, że jest około 200 do 400.
Jest jakaś różnica między Twoją ławeczką w domu, a tutaj?
Jest, ta jest zdecydowanie bardziej miękka. No i myślę, że ta jest wyższa. U mnie po prostu jest dosyć niska w domu jednak.
Polecimy z grubej rury. A co tam? 47,5. Kurde. To tylko tak na filmie. <laughs>
Prawie paka.
Ale będzie wstyd, jak nie wycisnę.
Ogólnie też różnica na przykład między siłownią domową a tutaj jest przede wszystkim też taka, że tu jest zdecydowanie łatwiej. Dlatego, że chcę wziąć 30 kg, biorę 30, siadam i robię. A u siebie, zanim pozakładam na hantelki i obciążenie, to tracę też mnóstwo czasu.
Tak, tutaj plusy i minusy, ale też musisz tutaj czekać w kolejkach, a tam nie.
To się zgadza.
<laughs> Dzisiaj robimy taki typowy pompa trening, czyli krótkie czasy odpoczynku, ale też mamy mało czasu, żeby to wszystko ponagrywać. No i też takie treningi od czasu do czasu są po prostu przyjemne, fajne. Widziałem Artura wtedy, to było w lipcu, na redukcji. To byłeś zdecydowanie mniej ruchliwy, byłeś taki bardziej flegmatyczny, a teraz to kurczę tak wiesz, jakbyś teraz wziął jakąś przetreningówę. Nic nie było przed treningiem. <laughs>
No jest tak zdecydowanie więcej się chce ruszać. Dlatego jak na przykład redukowałem na 2000 kalorii, Chciałem wejść na zero kaloryczny. Wszedłem na 2600. Okazało się, że waga dalej spada, ale to przez to, że po prostu miałem więcej energii, więcej się ruszałem.
Tak.
Dodałem 200, 2800, znowu spada.
Dokładnie.
Okazało się, że zatrzymałem się na 3000.
Zrobiliśmy teraz ruch wyciskania, więc od razu przejdziemy na mięśnie antagonistyczne, czyli zrobimy wiosłowanie. I to też jest bardzo fajny tip, jeżeli macie mało czasu, to możecie połączyć to i nawet tutaj nie odpoczywać między tymi seriami, tylko od razu ciśniecie dalej. Opierasz się w ten sposób i tak. Najlepiej też nogi równo, żeby nie prowadzić do żadnej dysproporcji. Czyli w ten...
Właśnie, żeby odcinek lędźwiowy czasem nie dostawał, nie?
Tak. Trochę bliżej sobie stań nogami. Ok. I proste plecy, proste plecy. Możesz lekko ugiąć nogi? Jeszcze?
Mhm.
Tak, żebyś miał cały czas proste plecy. To jest bardzo fajna alternatywa. Co prawda nie pracujemy nad centralną stabilizacją przy tym ćwiczeniu, bo mamy stabilizację w postaci ławki, ale czucie mięśni pleców jest ogromne. Zobaczymy, ty będziesz to robił pierwszy raz?
No.
Ok, to jeszcze trochę się przesuń. Dobra, no. Złap hantelki i łopatki w dół i prowadź łokciami. Prowadź łokciami. Wyżej trochę. Ok.
Tak jak w e-booku napisałeś, robić minikata co jakiś czas. Zastanawiałem się dlaczego. Teraz już na własnej skórze wiem dlaczego, bo po prostu po tych 6 miesiącach ciągłej masy przede wszystkim nie mam w ogóle apetytu. Nie chce mi się nawet gotować, bo po prostu kiedy myślę o jedzeniu, to się po prostu nie chcę. Nawet już pizza, kebab, takie rzeczy po prostu nie smakują tak jak powinny.
No to jest fajne, że ty masz tą świadomość i też potrafisz sobie to wszystko poukładać w głowie, nie? Że jakby ten e-book jest narzędziem dla ciebie, ale potrafisz sobie to tak pomajstrować, żeby to było dla ciebie.
Tak, no zawsze sobie... No naprawdę zrozumiałem go raz na samym początku. Później jedynie jak czegoś nie wiedziałem, to zaglądałem sobie w konkretny dział. Aha, dobra, upewniłem się, rzeczywiście
Na czym największy progres poszedł?
drążek.
Drążek?
21 kilo przyczepiam, a wtedy bez obciążenia robiłem.
Czekaj. Drążek, masz teraz 21 kg dodatkowo, wtedy bez obciążenia było.
Tak. Bez obciążenia.
I ważysz 10 kg więcej.
Tak.
Czyli razem 30 kg na drążku.
No, w sumie razem z moją wagą 105 kilo.
Wow.
Tak na 6 powtórzeń, 3 serie.
Na ile powtórzeń? Ty, ale muszę mieć z nas bekę. Ponapinali się, zrobili pompa trening i poszli. Jeszcze nagrali to na pamiątkę.
Jeszcze tylko fotki na Instagrama.
Jakie jeszcze zmiany zauważyłeś między redukcją a masą? Jakieś samopoczucie, coś innego?
Ogólnie między masą a redukcją są spore różnice. Przede wszystkim na redukcji mamy coś takiego, że jesteśmy bardziej ospali, mamy trochę tej siły mniej, mniej ruchu, a co do masy, jednak ma się tych kalorii więcej, więcej się chce, ale też bardzo duża różnica jest choćby w gospodarce hormonalnej.
Mhm.
Przede wszystkim mamy różnicę taką, że na masie libido jest na zdecydowanie wyższym poziomie. Na redukcji, kiedy tego fatu jest mniej,
Czyli wcześniej nie było zbytniego zainteresowania płcią przeciwną.
praktycznie w ogóle można powiedzieć przez kilka miesięcy w głowie było tylko jedzenie, redukcja, waga i żeby przede wszystkim jak najniżej ten fat zszedł.
I w sumie teraz się zmieniło to, że masz dziewczynę. Więc może to jest potwierdzenie.
To może tak pośrednio? Że tak pośrednio tak. <laughs> Tak, myślę, że tak, ale przede wszystkim w myśleniu też jest spora różnica pod tym kątem jednak, więc
Jakaś korelacja jest. Nie skutek przyczynowo-skutkowy, ale korelacja. I teraz wszystkie dziewczyny, które oglądają, zrobiły takie łe.
aż tak myślę, że chyba nie.
<laughs> Najpierw robisz tak, żeby ciężar spoczywał na barkach. Teraz lekko ramię do tyłu, przez to masz stałe napięcie już na tricepsie. I teraz tak mocno jak możesz, łokcie trzymaj bliżej, ok? I wyprost i łokcie nie uginasz. Cały czas są w tym samym miejscu. Znaczy łokcie są cały czas zabetonowane. Trochę jeszcze ramię do tyłu, żebyś jeszcze bardziej rozciągnął. Ok, teraz. Po to robimy ten ruch wyciągnięcia ramienia do tyłu, żeby ciężar ciała cały czas spoczywał na tricepsach, a nie na barkach. Bo tutaj jakbyśmy mieli dłoń, to mamy już zerowe napięcie mięśniowe, a tak cały czas ten triceps się napina. W takim razie ile kilogramów od okresu, kiedy się widzieliśmy? 6 miesięcy to było temu.
Widzieliśmy się w połowie lipca, wtedy ważyłem 71,5, 72, aktualnie ważę 82 kg. Wiadomo, tłuszczu trochę wpadło, ale gdzieś tam mniej więcej sobie pomierzyłem też obwody, więc kilka tych centymetrów tu i ówdzie wpadło.
To jak łapa na pewno masz dużo większą. Ile tutaj?
Wtedy miałem 36,5 cm, teraz mam 39 bez pompy, na pompie pod 40 powoli podchodzi.
Fajnie. Wymiary klaty?
Nie mierzyłem nigdy klaty.
Kurczę, widać też, że ci poszła.
Tak, bo zrobiłem też priorytet na klatkę, 16 serii od końca listopada, także 2 miesiące mam priorytet klatkę.
Ładnie ta masa poszła.
W udzie poszło w każdym razie 4 cm, bo miałem 55, 59. Nogi mam dość małe, ale zacząłem je w końcu ćwiczyć. 4 cm noob gainsy wpadły i właśnie coś tam urosło.
Super. To zacząłeś działać w social mediach.
No trochę zacząłem tu na Instagramie. Głównie przede wszystkim chcę pokazać, że można przede wszystkim jeść nawet tą pizzę, kebaba i tak dalej.
Tutaj gdzieś będzie Insta.
I po prostu oczywiście wszystko w normach raz kiedyś, a nie, jestem przeciwnikiem takiej zasady 100% albo nic, bo ile można na tym wytrzymać? Miesiąc, dwa, trzy. I na Instagramie głównie właśnie staram się to pokazać poprzez to, co jem. Wstawiam sobie po prostu na my story i od czasu do czasu właśnie jakieś tam posty. Zacząłem ostatnio trochę merytorykę w opisy wstawiać. No i właściwie to tyle.
Okej, więc to by było na tyle w tym materiale. Bardzo dziękuję, Artur, za trening, że przyjechałeś.
Dzięki również.
I jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich luźnych materiałów. Super, że tak masa ci idzie. <laughs> I to takie, wiesz, jak jest ten mem.
Ale teraz po pompie już ciężko.
I co, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy potem po redukcji twojej.
Tak, mam nadzieję, że w lipcu się będzie okazja.
O, tak, no to w takim razie do zobaczenia. Ty też się pewnie nie żegnasz z widzami. Dzięki, pozdrawiam, cześć.